Ona, oddając cały ten swój majątek, zawierzyła całą siebie Bogu, bo uwierzyła, że niezależnie od tego, ile wrzuci, a wrzuciła wszystko, co miała, Bóg jej nie zostawi. I to jest taka wiara, na którą mało kto potrafi się zdobyć. Jest to taka odwaga i takie zawierzenie Bogu, które zawsze mi imponowało. I to jest taka wiara, o której zawsze mi się marzyło i to jest taka wiara, wręcz bym powiedziała, bardzo bliska perfekcji, bo jest to takie zaufanie Bogu bezgraniczne. Szczególnie jeżeli tutaj chodzi o pieniądze. Wiadomo, że nie chodzi o to, żeby przywiązywać się do rzeczy materialnych, ale jednocześnie jest to coś, co pozwala nam przeżyć. I to, co jeszcze jest tutaj istotne, to że Jezus znów docenił coś, co w oczach świata jest bardzo małe i nieistotne, ale w Jego oczach było ogromne, dlatego że było czynem godnym zwrócenia na niego uwagi. I taka wiara, bo pamiętajmy też, że wiara jest darem od Boga. Taka wiara jest coś, co prowadzi do wolności. I mam takie poczucie, że Bóg właśnie wzywa nas dzisiaj do tej wolności przez wiarę. I myślę, że warto byśmy pomodlili się dzisiaj o to, aby Bóg tę wiarę nam dawał. Bo jak już wspomniałam, wiara to jest dar od Boga. Nie zawdzięczamy wiary sobie, nie zawdzięczamy tego, że jesteśmy w Kościele sobie i nie zawdzięczamy tego, że możemy Bogu służyć sobie, a właśnie samemu Bogu, bo to On nas wybrał i to On pozwala nam na to, żeby wierzyć i to On pozwala nam na to, żeby się Jemu zawierzyć. Jednocześnie pozwala nam na to, żebyśmy byli wolni, bo On tę wolność nam dał i w tej wolności również dał nam ten wybór, byśmy Go o tę wiarę poprosili. Więc o tę wiarę prośmy gorliwie i nie ustawajmy w proszeniu o tę wiarę i niech Bóg rozpala w naszych sercach tę wiarę i niech po prostu płonie, abyśmy potrafili też z tą wiarą iść do innych ludzi.